Zenek tutaj pracował, tak, ale no właśnie, w tym roku Mławskie Pogotowie Ratunkowe, które ma długą tradycję, wieloletnią tradycję, utraciło możliwość świadczenia swojej publicznej usługi wraz ze, w ramach szpitala mławskiego. Widzimy, że tutaj no, baza lokalowa to jest przystosowane, to są garaże, jest cały tabor e, tutaj e, karetek pogotowia, e, była, był zespół, sprawdzony zespół ludzi, którzy obsługiwali e, pogotowie. Niestety e, ta dziwna decyzja Narodowego Funduszu Zdrowia przy, e, przy tutaj obecnym układzie politycznym Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, które czy tolerowały, czy przyzwoliły, czy nie potrafiły temu przeciwdziałać, niestety nie zapobiegło tej ogromnej stracie dla mławskiego szpitala, a są to straty wymierne. To ten szpital potrzebuje środków na bieżące funkcjonowanie, to jest, to są miejsca pracy, te przekształcenie, przejęcie obsługi, obsługi udzielania pomocy mieszkańcom przez obecną prywatną spółkę Falck. Myślę, że i tu dobiegają takie głosy ostatnio na spotkaniu przewodniczących zarządu osiedli również na ten temat było mówione, że ludzie, pojawiają się osoby, które no nie do końca są zadowolone, w jaki sposób jest ta pomoc udzielana, a, a również oczywiście uderzyło w miejsca pracy tutaj w Mławie, uderzyło w zasoby finansowe funkcjonowania szpitala mławskiego.